Witajcie, moi drodzy. W tym filmiku pokonam trzecią nawałnicę siły, czyli Shurę. Mamy tutaj do pokonania czterech przeciwników: Emmę, Ishina, Demona Nienawiści oraz Wewnętrznego Ojca. Zapraszam. No to zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie Emma, czyli dokładnie ten sam zestaw, jak wybieramy zakończenie Shura w grze, kiedy zgadzamy się służyć do końca naszemu ojcu. To wtedy właśnie walczymy z Emmą, no i później z Ishinem Ashiną. No i tak się właśnie zaczyna ta nawałnica. No to na pierwszy ogień idzie Emma, łagodne ostrze. Dość prosta walka. Jedyne co, na co musimy uważać, to zdecydowanie ten jej chwyt. Chwyt jest najbardziej niebezpieczny, zadaje największe obrażenia. A tak poza tym to cała walka z Emmą to atak, deflekt, atak, deflekt. No i to właściwie tyle. Emma używa wszystkich trzech ataków specjalnych, czyli podcięcia, pchnięcia oraz właśnie chwytu. No ale to chwyt jest najbardziej niebezpieczny, tak jak wspomniałem. Podobnie jak Ishin używa ona krzyża Ashiny, ale ten atak jest dobrze telegrafowany, więc łatwo go uniknąć. No i to była Emma. No i dalej mamy Ishina Ashinę. W tej walce on używa oczywiście w drugiej fazie ognia i to te ataki są najbardziej niebezpieczne. Pierwsza faza to tu w sumie nie ma wielkiej filozofii, trzeba skupiać się na deflekcie i również uważać na jego chwyt. W tej fazie, jeśli chodzi o ataki niebezpieczne, to najczęściej używa on pchnięć, więc trzeba mieć przygotowaną kontrę Mikiri. I tak jak w pierwszej fazie możemy spokojnie zdeflektować to jego Ichimonji, tak już w drugiej lepiej tego nie robić, bo wtedy zawsze idzie atak ognisty i zdecydowanie lepiej robić unik.
I'm not done, Sekiro!
Za każdym razem, gdy próbuję użyć swojego ataku ognistego, to unik i jeszcze raz unik i dopiero atakujemy. W tej walce osobiście preferuję podejście na spokojnie, wyczekiwanie momentu na atak i pomalutku zbijanie jego postury. Teraz używa ataku, który jest jednym z najbardziej niebezpiecznych. I właśnie ja tutaj jakimś cudem jednak stałem w płomieniach, chociaż myślałem, że wcale tak nie jest. I prawie przez to zginąłem.
Sekiro, it was not to be.
Nie wiem, jakim cudem te płomienie mnie tutaj dosięgły. No ale dobra. No i teraz czas na trzeciego bossa, czyli Demona Nienawiści. No powiem szczerze, że tej walki za bardzo nie lubię i często mam z nią problem. Przez całą moją grę SEKIRO od samego początku nigdy nie używałem kapelusza, więc tutaj również tego nie robię. A trzeba przyznać, że właśnie w walce z Demonem Nienawiści to kapelusz jest bardzo przydatny. Oczywiście ten, który odbija obrażenia ogniste. Pierwszą fazę można zbić bardzo szybko, używając malkontenta oraz właśnie ostrza śmiertelności. Wtedy ładowane atak pierwszy i drugi, kładzie się na kolana, odbijamy kilka razy i powtarzamy potem jeszcze raz malkontentem i znowu ostrze śmiertelności. Cała walka z nim polega na mozolnym zbijaniu paska zdrowia, wyczekiwaniu na dobry moment na atak, no i unikaniu tych jego ognistych kombosów. W drugiej fazie zyskuje kilka ataków, to właśnie jest jeden z nich, uderza nogą o ziemię i wytwarza ogień na wprost siebie. Musimy podskoczyć i dać się przyciągnąć, aby spokojnie uniknąć tego ataku. Jednym z jego najbardziej niebezpiecznych ataków jest szarża. Musimy po prostu uskoczyć, aby uniknąć obrażeń, ale niestety jeśli robi nam to w momencie, kiedy go atakujemy albo gdy próbujemy od niego odbiec, to możemy, o właśnie tak jak ja tutaj, zrobiłem ślizg i nie zdążyłem po prostu uskoczyć.
Akurat ta umiejętność wślizg w moim przypadku często mnie gubiła. Gdybym tylko mógł, to bym ją chętnie wyłączył. Właśnie gdy animacja wślizgu się pojawi, to mamy zdecydowanie mniej czasu, aby uskoczyć przed jego podcięciem. Teraz wykonuję swój drugi nowy atak. Tym razem są to po prostu kule ognia. Zwyczajnie wystarczy biec w jedną stronę. Nie mam pojęcia, dlaczego dałem się tą pierwszą trafić. No i tak go sobie mozolnie bijemy, pomalutku, aż druga faza dobiegnie końca. No i zaczniemy trzecią. Od razu używam ceremonialnego tanto, aby zyskać symbole ducha. No i tutaj ma miejsce jego nowy atak specjalny. Robi on podcięcie, potem przy drugim kręceniu musimy uskoczyć i przy trzecim również musimy podskoczyć, bo jest to kolejne podcięcie z kanji. On wtedy zapala arenę dookoła siebie, no i niestety mamy ograniczone pole do walki z nim. Cała walka poszła mi dużo gorzej, niż sobie zakładałem. Niestety otrzymałem wiele hitów, ale ostatecznie jakoś to poszło. Najlepiej zdecydowanie trzymać się na dystans i podchodzić do niego tylko wtedy, kiedy jest to bezpieczne, bo on w sumie najbardziej niebezpieczny jest właśnie na średnim dystansie. Ma wiele takich ataków, które mogą nas niestety wtedy dosięgnąć. Nie była to walka, z której <laughs> byłem zadowolony. Robiłem tutaj niestety wiele błędów, no ale to było moje drugie podejście do tej nawałnicy, więc no, poszło jak poszło. I tutaj ponownie zaraz wykonam wślizg, zamiast właśnie uskoczyć przed jego atakiem. Tym razem na szczęście to nie dosięgnęło, ale za każdym razem mam z tym problem. Naprawdę, gdybym tylko mógł, to bym tego skilla całkowicie wywalił.
Przez to, że go trzeba tak pomalutku smyrać tymi atakami, to walka trwa niestety bardzo długo. Poszło jak po grudzie, ale jakoś się udało. I walka z demonem nienawiści została skończona. No i teraz został do pokonania już tylko jeden boss, Wewnętrzny Ojciec, czyli Inner Father. Wewnętrzny Ojciec też się tak bardzo nie różni w porównaniu do tego z drugiego wspomnienia z Hiraty. No ale ma po prostu dużo częściej teleporty, gdzie chowa się w sowę i próbuje nas zaskoczyć atakiem gdzieś zza pleców. Tutaj pokażę swój nowy ruch. Zaraz po opadnięciu z wyskoku wykonuję jeszcze dwa zamaszyste ataki.
Już w pierwszej fazie będzie używał mglistego kruka, a normalnie tego chyba nie robił. Cały czas praktycznie musimy być przygotowani na deflektowanie. W momencie, gdy próbujemy go nawet raz uderzyć, on potrafi się błyskawicznie znaleźć nam za plecami przez właśnie mglistego kruka. No i oczywiście cały czas musimy uważać na petardy, które wciąż zadają ogromne obrażenia. Moment, w którym on uderza Ichimonji w ziemię, to jest właśnie najlepszy moment na nasz atak. Wtedy możemy mu zapodać nawet atak z Mortal Blade'a. No i tutaj prawie zostałem zabity przez kolumnę, ponieważ tak mnie zepchnął, że już nie mogłem uskoczyć przed petardami, które zabrały mi prawie całe życie. Przez to, że często on od nas ucieka, no to niestety walka trwa długo, a druga faza będzie niestety jeszcze dłuższa. To tam już w ogóle będzie uciekał dosłownie co chwilę. Tutaj w drugiej fazie potrafił on już teleporty zamieniać w takie dłuższe kombosy. Wykonuje praktycznie 3 teleporty pod rząd, z czego ostatni kończy się takim silnym atakiem z nadgłowy.
Tutaj niestety już nawet po uderzeniu Ichimonji potrafi on zniknąć i się steleportować, co jeszcze bardziej przedłuża całą walkę. Naprawdę ciężko nabić mu tutaj ten pasek postury. Tutaj w swoim ataku specjalnym sowa już nie tylko będzie nas atakować takim podcięciem, na którym musimy przeskoczyć, ale również potrafi atakować takim pionowym lotem, na który po prostu musimy uskoczyć w bok. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że wewnętrzny ojciec jest trudniejszy nawet od samego wewnętrznego Ishina. Po prostu walka z Ishinem jest krótsza, on nas atakuje, ale od nas nie ucieka. No a ojciec właśnie to głównie robi, przez to nabicie mu paska postury jest naprawdę bardzo trudne. No i tu właśnie sowa zaatakowała swoim pionowym atakiem, ale niestety uskok się nie sprawdził. Zdecydowanie <laughs> lepiej działa unik w prawo albo w lewo. Gdy już straci większą ilość swojego zdrowia, no to wiadomo, pasek postury już tak szybko mu się nie regeneruje. I teraz tylko stopniowo trzeba atakować dalej, aby go ostatecznie pokonać. No i wewnętrzny ojciec został w końcu pokonany i cała nawałnica zostaje zaliczona.
Defeated by my own son.
Is not entirely unpleasant.
Pokonano wewnętrzne odzwierciedlenie. Więc naszą nagrodą będzie oczywiście jego wspomnienie, które pozwoli nam jeszcze bardziej zwiększyć siłę ataku. No ale poza wspomnieniem jest jeszcze, myślę, ciekawsza nagroda, czyli nowa skórka dla naszej postaci, czyli SHURA. Ze względu na to, że to była moja trzecia zaliczona nawałnica, no to odblokowała się również ta czwarta, czyli droga śmiertelności. Skórka Shury wygląda naprawdę kozacko, myślę, że równie dobrze co skórka Tengu. Dostajemy ekstra opaskę na oczy, a nasze ciuchy są jakby przypalone i tlą się jeszcze żarem ognia. Będzie to odpowiednia skórka, aby uporać się z ostatnią, czwartą nawałnicą siły. No to właśnie zobaczmy tą czwartą nawałnicę i co my tutaj mamy. W drodze śmiertelności musimy pokonać aż 17 bossów pod rząd. Pogrąż się w namyśle nad wspomnieniami bitew i walcz po kolei ze wszystkimi niezwykłymi przeciwnikami. Po ukończeniu tej wyczerpującej walki na śmierć i życie nie ma żadnych nagród do zdobycia. Czyli za pokonanie tych wszystkich 17 bossów nie dostaniemy żadnej nagrody. No nie powiem, bardzo motywujące. Naszą nagrodą po prostu będzie tylko i wyłącznie satysfakcja z ukończenia tego wyzwania. Na samym końcu oczywiście czeka na nas trójka wewnętrznych bossów. Zaczynając od Genichiro, Ojca i na końcu musimy się zmierzyć z wewnętrznym Isshinem. Nie wiem jeszcze, czy tą czwartą nawałnicę na pewno skończę, bo jakby nie patrzeć, 17 bossów wymaga masy czasu i musimy być skupieni przez cały, cały czas. No ale spróbować na pewno spróbuję. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.